Hej, cześć, siemanko w moim pierwszym filmiku na moim kanale i z góry chciałbym przeprosić za y, jakość mojego mikrofonu, czyli jakość audio. Y, wiem, że to nie jest zbyt... no mikrofon, mikrofon jest na początek, jest on strasznie słaby, ale moi kochani, y, już wam wytłumaczę. Jak po prostu będę mieć y, no po prostu okazję jakąś, to sobie naprawdę kupię lepszy mikrofon, ale też muszę zobaczyć, czy ktoś mnie będzie oglądać, czy to się opłaca. Na razie będę, co będę nagrywać na moim kanale? Moi ludzie, wszyscy przyjaciele. Będę nagrywać różne gry i będzie taka aplikacja Pivot Animator, ale to będzie taka w sensie um, aplikacja. No i na niej po prostu będziemy, ja będę sobie po prostu gadać. Jak będę mieć sprawę, to po prostu będę gadać i będzie bardzo spoko. Także zapowiedź kanału myślę ok dosyć. No i póki co filmik musi, znaczy teraz w ten weekend, znaczy teraz będę jakoś tak nad ranem, znaczy nie wiem, będę przesyłać, yy, tak myślę niedawno, nie wiem kiedy będę przesyłać, ale będą jeszcze dziś. I przez weekend nie będzie filmów, yy, ale już w poniedziałku będą codziennie regularnie, także no. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, powiedz znajomym, że nowy kanał się otwiera, będzie bardzo spoko. Prześlij linka, tam będzie ok, git majonez. No i co, trzymajcie się i elo.